A kto najlepszą zwrotę, Bartek?
Było proste, że Marcysia, ja już tam wszystkich obczaję.
O, ogar widzę jest posiadany.
Totalnie ogar posiadany.
<laughs>
Całą noc siedzi ze mną cały skład, aha, to nasz lot, tak się bawi ekipa, uuu, całą noc, tak się ze mną całą noc, uhu, całą noc, tak tu bawi ekipa, całą noc, zaje, ale buja.
Ale ogar.
Tak to robi ekipa, o, ekipa, o, ekipa.
Czekaj, to ja może puszczę.
O, ekipa, o, ekipa, o, ekipa, ekipa, o, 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 ekipa, o. Wiem, że kocham moich ludzi, nasze wzroki, nasze ruchy. <chuckles> Ekipa donosi. Ekipa.
Fałszywi szybko wylecą za bramę.
Aha, tak nasz lot, tak to robi ekipa, o, całą noc, starczy ze mną.
Ej, ale Krzychu to chyba najgorzej poleciał.